Cześć, z tej strony Belizard, a dzisiaj gram sobie w Minecrafta jeden kropka dwa kropka cztery, czyli najnowszą wersję, jaka teraz wyszła. E, grałem sobie tutaj wcześniej, ale możemy zagrać jeszcze raz. Ogólnie dziękuję wam za pięć subskrypcji. Nie wiecie, jak wam po prostu o, o, po, o, okej, coś tu, o, dobra. Już działa, jak widzicie, kupiłem nowy komputer. E, a co to, nie wiem. E, o, drewno. Wezmę sobie trochę drewna. E, chciałem wam podziękować za pięć subskrypcji na moim kanale. Jestem z tego bardzo szczęśliwy. E, nie wiedziałem, że w ogóle dojdzie do tego momentu, kiedy będziemy mieć tyle subskrypcji. Mm. O i tak, i na komunie dostałem komputer. Właśnie, mm, na, właśnie, o, coś się zacina. Właśnie gram na nim teraz, jak widzicie. O, coś zacina się, o dobra, nieważne. O, drewno. Zrobimy sobie tutaj więcej desek. Jak widzicie, gram sobie w Minecrafta. Mm, tą grę znalazłem jakoś niedawno. Jest dość ostatnio, nie wiem, popularna. O, kurczak! O Boże. Można bić kurczaki w tej grze, co jest? E, to jest drugi raz w ogóle, kiedy gram w Minecraft. Widziałem u J J Jokera. Oglądałem u, u niego odcinek dwa dni temu. E, dobra, możemy... Dobra, co można tu zrobić? Wiem, że można zrobić kill-off i siekierę. Tak się chyba kill-off robiło. To jest kill-off? Chyba tak, dobra. Chyba mamy kill-off, możemy kopać. O i tak, i... I ogólnie dosta-, dostałem ten, e, nowe słuchawki też. Bardzo fajne. I nagrywam właśnie tym, mm, nagrywarką, którą właśnie też dostałem. No. Coś się długo kopie. Kurde, jakieś bugi są. Ej, bo wykopałem, ale ni-, nic nie ma. Nie, nie wiem, o co chodzi. Nie, nie wiem, dobra, nieważne. E, anyways. E, Może tak się robiło kilof? Nie, to jest kilof, to jakieś bugi są. Nie wiem, coś porąbane to jest. Może zbudujmy domek i... I będzie zajebiście. No, a. Znowu mi wypadło. W ogóle jakbyście chcieli serię, to dwie łapki w górę i robię nowy odcinek z tej gry. O, dobra. A, i źle postawiłem. To jak się siekierę robiło? Może siekierę zrobię. Hmm. Tak się chyba siekierę robiło. E? O, to jest chyba siekiera. Mm, w każdym razie. Mm. Tak, ja, jeżeli będzie dwa lajki pod tym filmem, to z chęcią nagram kolejny odcinek z tej gry. Coś się szybciej piasek kopie. O, tak, o tak może być. E, dobra. Ach, idealny domek. Najpiękniejszy domek, jaki kiedykolwiek zrobiłem. O! Co jest? Halo? Jest tu kto? Nie wiem, dziwnie trochę. Dobra, może jednak tam nie idę. Coś tam dziwnego jest w ogóle. A że to jakiś... Co to jest w ogóle? Nie widziałem tego J J Jokera. A! Co się dzieje? A! Gdzie ja jestem? O, o, co to jest? Jakieś zielone coś chyba. A, to jest chyba ten, czekolada. Z tego powstaje czekolada? Nie wiem. Co tu się dzieje? Halo? Dzień dobry? O! Nie! Proszę! Co się dzieje? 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 Nie, nie, nie wiem, nie wiem. A chyba mnie zgubił. No, kurna. Proszę, nie, nie. Jak mogę stąd uciec? O tak, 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 tak. O, dobra. Ucieknę chyba stąd. O, dobra. Uff, ale ładny domek przynajmniej. Więc no, jeżeli wam się spodobał ten krótki odcinek, to stawcie y, dwie łapki w górę i nagrywam kolejny. No i ten. Y, o, można tak zrobić, zapomniałem. Trzymajcie się i pa pa. Pa pa.